W tym odcinku powiemy sobie, co to jest wielokąt wypukły, co to jest wielokąt wklęsły i jaka jest różnica pomiędzy takimi wielokątami. No, przede wszystkim trzeba wiedzieć, co to jest wielokąt. Wielokąt to będzie taka figura, która jest złożona z odcinków, ale w taki sposób jest złożona z odcinków, że odcinki te zawsze się ze sobą stykają, czyli musi to być figura zamknięta. I wielokątem wypukłym nazywamy taki wielokąt, w którym jeżeli narysujemy dwa dowolne, czy zaznaczymy dwa dowolne punkty, które leżą wewnątrz takiego wielokąta, jeżeli te punkty połączymy odcinkiem, to w całości taki odcinek będzie leżał wewnątrz tej figury. Podobna sytuacja będzie miała miejsce podobna sytuacja w sytuacji. Czy podobne zdarzenie będzie miało miejsce w takim momencie, w takiej sytuacji, kiedy na wielokącie wypukłym zaznaczymy dwa punkty leżące na obwodzie takiego wielokąta i te punkty ze sobą połączymy odcinkiem. No to w takich okolicznościach 100% tego odcinka również leży wewnątrz tej figury. I popatrz, że mając taki wielokąt foremny, my nie znajdziemy ani jednego takiego odcinka, którego chociaż fragment będzie leżał poza tą figurą. Tutaj popatrzmy, mamy kolejny wielokąt, to też jest wielokąt wypukły i tutaj również my nie znajdziemy ani jednego odcinka. Tutaj powiedzmy, niech to będzie G, punkt H i też my tutaj nie znajdziemy ani jednego odcinka, którego końce będą leżeć wewnątrz figury, a który chociaż w części leżałby poza figurą. Czyli tutaj również 100% takiego odcinka będzie leżało wewnątrz figury. Również ta sytuacja będzie miała miejsce, jeżeli sobie zaznaczymy dwa dowolne punkty na obwodzie. Jeżeli je połączymy, to też 100% odcinka będzie leżało wewnątrz tej figury. Czyli popatrzmy, że wielokąt, który jest na tym i na tym rysunku, to jest wielokąt wypukły. Natomiast ten rysunek przedstawia już wielokąt wklęsły. Wielokąt wklęsły to jest taka figura geometryczna, która składa się z co najmniej czterech odcinków. W wielokącie wklęsłym istnieje taki odcinek, przynajmniej jeden, którego końce znajdują się albo na obwodzie takiej figury, albo wewnątrz, tak jak zostało to tutaj narysowane, ale przynajmniej jakiś fragment tego odcinka leży już poza wielokątem. I popatrzmy, że takim przykładem jest odcinek GH, gdzie punkt G i punkt H znajdują się wewnątrz, czyli końce tego odcinka znajdują się wewnątrz tej figury, a fragment znajduje się poza figurą. Popatrzmy teraz na inny przykład. Teraz narysuję dwa punkty, punkt X oraz punkt Y, które leżą na obwodzie. Jeżeli je ze sobą połączymy, no to widzimy, że już 100% tego odcinka leży poza figurą. Czyli cechą charakterystyczną wielokątów wklęsłych jest to, że jesteśmy w stanie znaleźć takie odcinki, których końce leżą albo wewnątrz figury, albo na obwodzie, a fragment tego odcinka lub 100% tego odcinka leży poza tą figurą. My oczywiście tutaj jesteśmy w stanie jak najbardziej narysować taki odcinek, który będzie w 100% leżał wewnątrz takiej figury, takiego wielokąta. Tu mamy taki jeden przykład. Drugi przykład jesteśmy w stanie sobie tutaj zaznaczyć w tym miejscu. No więc jak najbardziej tutaj w wielokątach wklęsłych takie odcinki znajdziemy. Tylko tutaj cechą charakterystyczną wielokątów wklęsłych jest to, że istnieją również takie odcinki, które będą spełniały warunki takie jak odcinek GH czy odcinek XY. Natomiast w wielokątach wklęsłych takich odcinków jak odcinek GH czy XY na tym rysunku nie znajdziemy. I teraz, jeżeli chodzi o wielokąt wypukły, to wielokąt wypukły musi się składać przynajmniej z trzech odcinków. Czyli rozmawiamy tutaj o trójkącie. Popatrzmy, ja tutaj narysuję dowolny trójkąt. Wszystko jedno, czy to jest trójkąt, który jest trójkątem równobocznym, prostokątnym, to akurat nie ma znaczenia, czy równoramiennym. Tutaj trójkąty zawsze będą wielokątami wypukłymi, czyli nie znajdziemy takiego trójkąta, który jest trójkątem wklęsłym, dlatego o wielokątach wypukłych mówimy, że musi to być figura składająca się przynajmniej z trzech odcinków. Natomiast wielokąt wklęsły już z czterech odcinków jesteśmy w stanie narysować. Popatrzmy na taki przykład. Tutaj narysuję coś, co wygląda jak trójkąt pozornie, ale tutaj dodatkowo jeszcze narysujemy dwa takie odcinki. No tutaj widać, że mi się troszeczkę ręka obsunęła, ale to nie o to chodzi. Tutaj załóżmy, że te wszystkie odcinki, wszystkie krawędzie są krawędziami równymi. I teraz popatrz, tutaj w trójkącie nie narysujemy odcinka, którego chociaż fragment będzie leżał poza tym trójkątem, natomiast tutaj w tym czworokącie, zobacz, jestem w stanie narysować takie odcinki, które będą w 100% leżały poza tym wielokątem, a końcówki tych odcinków będą leżały na obwodzie oraz jestem w stanie też znaleźć taki wielokąt, czy taki odcinek, którego tylko część będzie leżała wewnątrz wielokąta i tylko część będzie leżała poza takim wielokątem.